U X U I, jak się przebranżowić, jak trafić do branży I T. To są częste pytania, które pojawiają się w różnych miejscach, forach dyskusyjnych, grupach dyskusyjnych, częste wątpliwości, które pojawiają się adeptom zawodu, adeptom osób, które chcą zakotwiczyć w branży, bo jak zaczynają szukać, tej wiedzy jest bardzo dużo, mnóstwo jest możliwości, trzeba wybrać odpowiedni. I ja w tym materiale omówię tym razem studia dyplomowe. Zanim przejdziemy do charakterystyki studiów dyplomowych, chciałem Ci powiedzieć szybciutko o profilu nowoczesnego projektanta. Według tych dziedzin, tego zakresu, tego profilu staraj się walidować wszelkie informacje, jakie znajdziesz w internecie w kontekście zmiany i przebranżowienia się. Po pierwsze, jako osoba musisz być osobą relacyjną, otwartą komunikacyjnie, która potrafi budować relacje z różnymi ludźmi w organizacji, ponieważ projektant jest takim spoiwem trochę, który łączy, łączy różne działy. Po drugie, musisz pracować zadaniowo, musisz dostarczać wartość z chęcią podważania pewnego statusu quo, z chęcią wymyślania rozwiązań, na które ktoś by nie, nie wpadł, ale też w, w ogromnym obszarze z dostarczaniem po prostu rozwiązań. Musisz mieć skill warsztatowy. Warsztatowy to znaczy zebrać ludzi z różnych działów, z różnych obszarów, z różną wiedzą i wyciągnąć od nich wiedzę na podstawie problemu czy wyzwania projektowego, który stoi przed tobą. Musisz mieć do tego skilla. Ta relacyjność, komunikacja pomaga, ale też trzeba ugruntować sobie na przykład skill design thinking lub inny, innej metodologii warsztatowej, która pozwala przeprowadzać konkretne warsztaty. Bezwzględnie musisz mieć skilla analitycznego, czyli musisz rozumieć Google Analytics, musisz rozumieć, co znaczą te cyferki, które wszystkie tam się zbierają podczas konsumowania produktu przez użytkowników. To nie chodzi o to, żeby to była jakaś bardzo specjalistyczna wiedza. Trzeba rozumieć, czym jest konwersja i czym jest lejek sprzedażowy, jakie są etapy w procesie, jak to mierzyć, skąd przychodzi użytkownik i tak dalej, i tak dalej. Do skillu analitycznego zalicza się też analiza behawioralna, jakościowa, za pomocą na przykład narzędzia Clarity czy Hotjar, które nagrywa sesję, mierzy pewne współczynniki aktywności użytkowników w aplikacji. Musisz rozumieć, co to jest i to nas też prowadzi do szukania potencjałów wzrostu, uproszczeń, ulepszeń, czyli robienie testów A B. Ten skill analityczny przydaje się również w obszarze, w obszarze tym pierwszym, walidacji idei, researchu, bo tam też musisz umieć grupować dane i wyciągać z nich ekstrakt, esencję. I tam też jest potrzebna analiza.
Musisz też umieć pracować zwinnie. Obecnie I T to jest przede wszystkim Agile, to w uproszczeniu, nie wchodząc już w opisy metodyki, chodzi o to, że nie projektuje, nie wytwarza się gotowych rzeczy pod klucz, które miały bardzo długi proces projektowy, bardzo długi proces deweloperski i są wypieszczone i gotowe do użycia i później funkcjonują przez wiele, wiele miesięcy bez <clears throat> poprawek. Teraz raczej się robi cienkie wersje, uproszczone fundamenty po to, żeby je rozwijać, żeby w trakcie konsumowania tego produktu przez użytkownika obserwować, jak działają właśnie te fundamenty. <clears throat> Musisz rozumieć technologię, jej korzyści, ograniczenia, ograniczenia przede wszystkim w tej chwili budżetowe, bo technologia właściwie może dostarczyć wszystko. Musisz mieć oczywiście skill badawczy, to jest w pewnym, w pewnej mierze mindset, no bo musisz mieć w sobie tyle odwagi i tyle i taką potrzebę, żeby rozmawiać z użytkownikami w ten lub w inny sposób, zbierać od nich informacje, dowiadywać się, czego potrzebują i jak funkcjonują. Oczywiście last not but least, but not least, powinieneś mieć skill narzędziowy, czyli umieć w Figmę z myśleniem systemowym przy makietach i procesach. Myślenie systemowe to znaczy, że interfejsy użytkownika powinny być skalowane, czyli łatwo je powinno być rozwijać. Tak samo rzecz ma się z procesami. Są cztery ścieżki, które ja w tym cyklu omawiam. Omawiałem już i przygotowałem materiał o mentoringu. Wejdź na bloga do mnie na A T dwanaście i poszukaj. Teraz są studia, studia przede wszystkim podyplomowe. Zanim w ogóle zaczniesz się zastanawiać, w którym kierunku pójść, zanim zaczniesz szukać i podejmować jakiekolwiek decyzje, pamiętaj zawsze, ale to zawsze sprawdzaj program wykładowców, opinie, wszystko, co jest o kierunku, co możesz znaleźć, nawet u źródła. Pamiętaj, że każdy troszkę inaczej przyswaja wiedzę i to ty powinieneś zdecydować, który tryb jest dla ciebie. Czy tryb studiów, czy to są studia dzienne, czy to są studia zaoczne, czy online, czy stacjonarne, czy podyplomowe i tak dalej, i tak dalej. To jest twój wybór. Musisz mieć wyrobioną w sobie taką potrzebę, żeby tą potrzebę później zweryfikować konkretnymi informacjami. Jaka jest charakterystyka studiów? Cóż, studia podyplomowe charakteryzują się systemowym modelem nauczania, to znaczy mniej więcej tyle, że musi być gotowy program, ten program musi być przygotowany dużo, dużo wcześniej, musi być zaakceptowany przez jakieś tam grono lub zwalidowany w jakikolwiek sposób. Są semestry, więc studia trwają troszkę, troszkę dłużej.
Na pewno plusem są różni wykładowcy. Im lepsza kadra, tym lepiej. Im, im węższa specjalizacja konkretnego wykładowcy, no to tym więcej specjalistycznych i konkretnych, praktycznych rzeczy się dowiesz. W tym zawodzie praktyka jest super ważna, więc sprawdzaj, czy wykładowcy są aktywni zawodowo, w jakich produktach pracują, w jakich branżach, czy według Ciebie dostarczają to, czy mogą dostarczyć to, co jest dla Ciebie istotne. Pytaj w końcu tych wykładowców, pytaj opiekuna kierunku o ten kierunek, żeby Ci odpowiedzieli. W tym krzyżowym ogniu pytań możesz wyciągnąć ważne rzeczy. Jest tutaj przy studiach mała elastyczność i często jest to losowość w zespołach projektowych, no bo nie wiesz, na kogo, na kogo trafisz. Studia też mają to do siebie, że na jedne zajęcia ktoś przyjdzie, na inne zajęcia ktoś się nie pojawi, w związku z czym grupy, jeżeli takowe projekty są prowadzone w taki sposób, muszą sobie z tym problemem radzić. Plusem jest, że masz dyplom, uczelnia dostarcza ci dyplom, to jesteś dyplomowanym, licencjonowanym projektantem, projektantką. Studia też z reguły te podyplomowe charakteryzują się rozsądną ceną. To nie jest dwadzieścia tysięcy, które trzeba wyłożyć w czterech ratach, czy tam piętnaście, tylko to jest na przykład pięćset złotych miesięcznie w semestrze, no i wychodzi to stosunkowo rozsądna, rozsądna kwota. Natomiast studia podyplomowe to jest minimum dwa semestry, więc to jest około ośmiu do dziewięciu miesięcy przeprowadzania, zdobywania tego typu kompetencji. To jest stosunkowo długo, jeżeli na przykład popatrzymy na rynek i popatrzymy na inne obszary, na przykład w mentoringu to będzie trwało zdecydowanie krócej, a kursy to jest kilka, kilkanaście tygodni maksymalnie. Co musisz sprawdzać, żeby się dowiedzieć, czy te studia są dla ciebie? Po pierwsze program. Ten program powinien być w miarę aktualny, w miarę nowoczesny. Sprawdzaj go w oparciu ten profil nowoczesnego projektanta, który, o którym mówiłem wyżej. Sprawdzaj opiekuna dydaktycznego kierownika kierunku. To on odpowiada za to, jaka jest kadra i jak będziecie się uczyć. Szukaj tego człowieka, dopytuj się o niego, wypytuj go na LinkedInach, pisz do niego maile w dziekanacie lub w dziale promocji powinieneś bez problemu dostać, czy powinnaś bez problemu dostać do niego kontakt. Pytaj, dopytuj wykładowców, pytaj o wszystko i wszystkich, tak by się jak najwięcej dowiedzieć. Programy na studiach są bardzo mocno lakoniczne lub napisane językiem akademickim. To jest normalne, że pewnych rzeczy możesz nie rozumieć, szczególnie jak jest użyta nomenklatura. Więc Dopytaj. Moja babcia mówiła, koniec języka za przewodnika, to się fantastycznie sprawdza. To, co Ci jeszcze mogę powiedzieć na sam koniec, to ja mam swój kierunek studiów. Nazywa się Projektant U X z A I i to są studia podyplomowe na Dolnośląskiej Szkole Wyższej we Wrocławiu. To są studia zdalne, no i trwają dwa semestry, dostajesz dyplom. Tam wdrażamy Cię w Design Operation, czyli to, jak funkcjonuje zespół i projektant w organizacji. Dużo pracujemy warsztatowo na każdym etapie projektowania produktu cyfrowego, pracujemy w zespołach. Jest tutaj u mnie mocny aspekt na dane, wzrost i konwersacje. Mam też metodę na sam koniec studiów pomagającą przygotować się do poszukiwania pracy. Nazywa się to projekt Nowa Praca. On też jest zresztą w moim mentoringu. Zawsze możesz ze mną pogadać. Jeżeli masz pytania, czy do studiów, czy do mentoringu, czy o kursy, wejdź na moją stronę a t dwanaście kropka p l, tam w zakładce programy mentoringowe masz odnośnik do tego, zapisz się na kick-off, tam możesz znaleźć dla siebie odpowiedni termin i przez trzydzieści minut możesz, możemy sobie porozmawiać o tych rzeczach. Serdecznie dziękuję. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.